No dzień dobry. Nie wiem, czy poznajecie ten krzew. Dosyć już spory, prawie metr osiemdziesiąt. Hibiskus krzaczasty, krzewiasty. Jednym słowem hibiskus ogrodowy. Tak, i chcę wyjaśnić na początku, e, gdzie on kwitnie. Otóż tu w zeszłym roku z tego miejsca wypuściły pędy, które w miarę swego rozwoju z kątów liści wypuszczały kwiatki, na co mamy dowód w postaci tych szyszeczek. Tak, czyli kwitnie na pędach jednorocznych, tych pędach, które danego lata nam wyrosną. Czyli musimy wszystko zrobić, żeby te przyrosty były jak najdłuższe, to wtedy jak najdłużej będzie ten hibiskus kwitł. I ten hibiskus ma już kilka latek. I zobaczcie, część gałęzi ładnie się ściga, mniej więcej w równej wysokości, czy to na zewnątrz, czy to na wysokość. Ale część z tych gałęzi została po prostu z tyłu. Może za bardzo kwitły któregoś roku, z jakiegoś powodu zostały z tyłu. I teraz wyobraźmy sobie, że tu na wierzchu pojawiają się liście i kwiaty i ta gałązka w środku żyje, ma listki, ale jest tak zacieniona, że żadnego kwiatu na niej nie ma. Do tego zabiera nam składniki pokarmowe, wodę, której tak teraz brakuje i po prostu nie kwitnie, jest tylko po to, by być. A nasze pędy, na których nam najbardziej zależy, nie rosną mocno i nie kwitną. I żeby to zmienić, to te pędy ze środka, po prostu te, które zostały, które zasychają, które są niepotrzebne, musimy wyciąć. W zamian roślina wypuści nam sporo przyrostów u góry lub z boku i te przyrosty będą dłuższe. O, ja wycinam te pędy, które zostały po prostu z tyłu, które nie wytrzymały konkurencji. Zobacz, tu ładnie rozkrzewiony pęd, ale został trzydzieści centymetrów, czterdzieści w środku, tak, i on jeszcze rośnie. On jest żywy, ale już na nim kwiatków nie było, nie widać żadnych szyszeczek. Czyli te pędy usuwamy, bo tu w środku nic nam nie będzie kwitło. O. I moment takie cięcie można sobie wykonać. Z góry nie będę jeszcze ciął, bo hibiskus nie jest za wysoki.
Tylko obcinam
A z góry kiedy można przyciąć w takim razie?
z góry.
Po kwitnieniu?
Możemy przyciąć, nie, też na wiosnę. Jeżeli chcemy krzew odmłodzić, tak, to możemy te pędy skrócić, obojętnie w którym miejscu, ale wszystkie.
Mhm.
Tak jak na żywopłocie. I wtedy te pędy, które będą wyrastać, będą bardzo silne, bardzo długie i ten hibiskus będzie bardzo mocno kwitł i do tego te kwiaty będą dorodniejsze. Ja tu jeszcze nie widzę potrzeby odmładzania tego krzewu, ale jeżeli wystąpi, to postępujemy z nim jak bzem. Tak, przycinamy mocno i on już w tym samym roku odbija nam długimi pędami, które pięknie kwitną, bo im większy przyrost, tym więcej kwiatów. No i cięcie uważam za zakończone, czyli wycinamy te pędy, które nie wytrzymały konkurencji, zostały w środku, nie mają światła i inne pędy je zarastają. Tam kwiatów nie ma. Siła za to idzie w te pędy, które są na wierzchu, które widać i które mają kwiaty. Do zobaczenia.